Podoba wam się widok? <laughs> Tu będzie wam dobrze, tak? A przed nami jeszcze długa droga, prawda, Kiara? <laughs> Pa!
Za mną, bracia, marsz! Powiedziałem marsz! Dlaczego mnie nie... Marznięcie to stan umysłu. Stan umysłu. Nic już nie czuję. O, czas się przegrupować i wrócić do zamku.
Nie ma za co, Lando. Babcia chce ci dać swoje błogosławieństwo, Kiaro. Idź z nią, Kiara. Ja tu zaczekam. <laughs>